Cześć dziewczyny! Dzisiaj już szósty dzień naszego wyzwania. W dzisiejszym treningu zajmiemy się ramionami, plecami. Generalnie będzie to trening taki wzmacniający górnych partii ciała. Tego jeszcze sobie nie robiłyśmy, więc nie przedłużam i zabieramy się do pracy. Dzisiejszy trening będzie trwał niecałe szesnaście minut. No to co, jeżeli jesteś gotowa, to działamy. Pierwsze ćwiczenie, idziemy sobie do podporu. Maszerujemy po macie do podporu i wracamy. Brzuch już aktywny, ramiona pracują. Pracujemy sobie dzisiaj czterdzieści pięć sekund i mamy potem piętnaście sekund przerwy. Pamiętaj, żeby oddychać, wdech nosem, wydech ustami. Dobrze, jak jesteśmy już na ziemi, to sobie zostaniemy w klęku podpartym. I teraz Twoja praca polega na tym, żeby złączyć łopatki i je wypchnąć. Łączę łopatki i wypycham. Staramy się nie wyginać tutaj kręgosłupa w dolnej części, żebra są do środka ściągnięte, wdech, łączę łopatki, wydech, wypycham. Wdech i wydech, wdech i wydech. Broda cofnięta, staraj się ich za bardzo nie opuszczać. Cały czas pracujemy. Dobra, zostajemy dalej na ziemi w podporze i będziemy sobie robiły z psa z głową w dół. Wdech i przyciągnięcie nogi do przodu. Najpierw noga prawa. Wdech, wydech, przyciągam. Wdech i wydech, przyciągam.
Mocno wypychamy się na rękach i dopinamy mięśnie brzucha. Nitro nie teraz, będziesz hałasował. Dobrze, chwila przerwy, możesz w tym czasie sobie dociągać przedramiona, rozgrzewać nadgarstki. Zrobimy to samo na drugą stronę. I działa. Pies głową w dół. Wdech, lewa noga do góry i wdech, przy, wydech, przyciągam. I znowu w między, w międzyczasie sobie troszeczkę rozgrzewamy nadgarstki, przedramiona. I będziemy robiły teraz bird dogi, najpierw na jedną stronę, potem na drugą. Misiu, idź do siebie na miejsce z tym, bo hałasujesz tu. Klęk podparty, wypycham się mocno, biodra cofnięta. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Staraj się cały czas aktywnie wypychać na tym ramieniu, które jest na ziemi. Dobra, chwila przerwy. W tym czasie sobie pokrążymy nadgarstkami, żeby też były przygotowane. I zrobimy to samo na drugą stronę. I działamy. Teraz prawa ręka jest podparta.
Pięknie. Dobra. I już będziemy sobie robiły wzmacnianie. Zacznij od położenia się na brzuchu, stopy w ziemi, brzuch spięty. Unoszę i ściągam. Wyobraź sobie, że tu masz pod brzuchem jakiegoś małego kotka i nie chcesz go zgnieść. Wydech przy przyciągnięciu. Dobrze. Podnosimy się i zrobimy sobie teraz pompeczki. I oczywiście mogą być to pompki damskie, mogą być to pompki męskie, w zależności od tego, jak się czujesz. Wypychamy się mocno, barki daleko od uszu i jak jesteśmy w stanie, czujemy się na siłach, to pełna pompka. Wdech i wydech przy dociśnięciu. Brzuch aktywny, pośladki pracują. Wypycham łopatkę. Super robota. Kładziemy się znowu na brzuchu. Ręce unosimy do boku i będziemy sobie tutaj unosiły rękę. Ja muszę się trochę podkosić założyć. Odciągam ramiona i unoszę. Ściągam łopatkę. Ja będę robić na ugiętej, będę leżeć prosto, a Wy robicie dalej z ręką tutaj wyprostowaną.
Dobrze, troszeczkę powinnaś poczuć, że plecy popracowały. Robimy sobie kolejną wersję pompki, tym razem takie pompki na triceps, czyli taka kobra. Stąd wypycham się i opuszczam. Pilnuj, żeby tu łokcie się nie rozchodziły, one są blisko ciała, pracuje triceps. Dawaj, dawaj, pracujemy. Dobrze. Przejdziemy sobie znowu do podporu i będziemy dotykały raz do jednego ramienia, raz do drugiego. Kłaczki mnie zaatakowały, tego pana. Podpór, brzuch wpięty. I przechodzę sobie raz na jedno ramię, raz na drugie. Zobacz, że się nie śpieszę, przytrzymuję chwilę, żeby te ramiona miały okazję tutaj popracować. Pięknie. Teraz idziemy sobie na boczek. Dłonią z, od dołu łapiesz się za żeberka, a na tej ręce będziemy się wyciskać, wypychać, pracując tricepsem. Na wydech unoszę się. Idź na miejsce. Bark daleko od ucha, staraj się go tutaj nie przysuwać do głowy.
Dobra, zamieniamy sobie stronę i zrobimy to samo na drugą rękę. Czyli kładę się, tutaj się łapiemy i dociskamy. Pamiętaj, żeby bark trzymać daleko. Jeszcze chwila, dawaj. Piękna robota. Dobrze. Teraz będziemy robiły pike push-up, czyli takie pompki bardziej właśnie na ramiona, które dzisiaj są w centrum uwagi. Stań sobie troszkę jak do psa głową w dół. Możesz patrzeć lekko w przód, nie na nogi. I schodzimy w dół na wydech, wyciskamy. Już ręce coraz bardziej zmęczone. Teraz kolejne zadanie. Będziemy sobie wchodziły do takiego frog pumpa i go utrzymywały przez trzy sekundy. Czyli starasz się wejść jeden łokieć, drugi łokieć. trzy sekundy utrzymać. W razie czego możesz sobie trzymać jedną nogę, jak ciężko Ci równowagę złapać. Trzy. I znowu wchodzimy. Schodzimy. Całe ciało musi być napięte. Ekstra. I przejdziemy sobie do podchodu na przedramiona i dodamy do tego ruchy bioderkami.
Wypychaj się mocno na ramionach. Nie zapadają się łopatki. Wydech na boczek. Ekstra, piękna robota. Był to krótki trening, ale myślę, że silny. Na moment stań sobie z rękoma przed siebie, kilka głębokich oddechów. I wyciągnijmy sobie jeszcze boczki. I w drugą stronę. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, jeżeli wykonałyście trening i jak Wam poszło. Zajrzyjcie również na Instagrama, na zadanie na dziś. Czekam na Wasze relacje i widzimy się oczywiście już jutro. Pa!